Co to znaczy, że gmina jest bogata bogactwem swoich obywateli?
Bogaty obywatel to bogata gmina. Jak spowodować, żeby w danej gminie ludzie zarabiali więcej niż w innej? Im biedniejsza gmina, tym mniej powinna zabierać swoim mieszkańcom. W formie podatków, opłat lokalnych, opłat za środki transportu, od nieruchomości, gruntowego, wszystkich, które zależą od gminy. Co się wtedy dzieje? Wtedy lokalne przedsiębiorstwa płacą mniej podatków, mają więcej pieniędzy na rozwój, a jak mają więcej pieniędzy na rozwój, rozwijają się, to mogą ludziom więcej płacić. W przeciwnym przypadku, jeżeli gmina, samorząd nakłada maksymalne zobowiązania podatkowe, w przedsiębiorstwie jest mniej pieniędzy, to czy takie przedsiębiorstwo ma z czego dać podwyżki swoim mieszkańcom, swoim pracownikom?
No nie.
Cała filozofia gminy bogactwem, gminy bogatej bogactwem swoich obywateli zasadza się na idei wolności. Na tym, że to przedsiębiorstwo, któremu nie narzucamy kosztów, ono tworzy na rynku bogactwo i jego pracownicy, którzy wychodzą z wysoką pensją. I gdy się narzuca podatki, narzuca się rozwiązania, które są kosztochłonne, to takie przedsiębiorstwo bankrutuje, tworząc problem społeczny. Gdybyśmy zmusili przedsiębiorstwo do zakładowego żłobka, do zakładowego przedszkola, do zakładowej stołówki, do biletów do teatru, do muzeum, do filharmonii, to to przedsiębiorstwo będzie miało to po stronie kosztów czy po stronie dochodów? Po stronie kosztów. Jeżeli bilans firmy to z jednej strony przychody, a z drugiej koszty i różnica między nimi jest albo zyskiem, albo stratą, To jest chyba logiczne, że przysparzamy przychodów, minimalizujemy koszty, firma ma duży zysk i dzięki temu zyskowi rozwija się i wtedy pracownik wychodzi z pensją coraz wyższą. Kiedy przedsiębiorstwu narzucimy wysokie koszty, pracownik musi mieć bardzo małą pensję i z biegiem czasu grozi mu to, że firma zbankrutuje i on nie będzie miał pracy wcale. Więc jaka władza powiatowa, gminna, wojewódzka jest korzystna dla mieszkańca gminy, powiatu, województwa? Taka władza, która narzuca jak najmniejsze koszty, żeby ten pracownik miał jak najwyższą pensję, a nie daje jałmużnę, wpierw przedsiębiorstwu zabiera wszystkie środki rozwojowe, a później daje mu jałmużnę w formie różnych rzekomo bezpłatnych usług. Co mu z takiej jałmużny, kiedy on nie ma pracy? I czy jeżeli będzie to robione w szerszej skali, to taki mechanizm na dłuższą metę jest mechanizmem, który będzie budował bogactwo, będzie budował bogatą gminę czy biedną? Skąd się bierze bieda? Skąd się bierze bogactwo? Skąd się bierze rozwój? Chcecie Państwo wiedzieć więcej? Zapraszamy na w w w kropka prokapitalizm kropka p l i na naszą kamieńską stronę internetową w w w kropka ekamien kropka net. Tylko proszę pamiętać, że nie używamy polskich zmiękczeń, bo inaczej strona się nie będzie wyświetlać.